I witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Droga. W tym odcinku na pewno dojdziemy do miasta, a przynajmniej mam taką nadzieję, że dożyjemy, bo została nam bardzo mała odległość od miasta. Natomiast jeszcze nie wiem, czy przedrzemy się do samego miasta, to znaczy, czy będziemy wykonywać zadanie związane z wejściem do miasta. Być może spróbujemy pohandlować, chociaż tak naprawdę mam chyba... Ojej, znowu. Mam tak naprawdę niewiele przedmiotów, które moglibyśmy sprzedać, chyba że jeszcze przez jakiś tam moment połazimy trochę za tymi przedmiotami. No na przykład tutaj będziemy mogli zobaczyć, co się tutaj znajduje i być może pozbieramy różnego rodzaju śmieci, tylko po to właściwie, żeby je przehandlować, być może na mięso jakieś, bo chyba już żadnego nie mamy. Chyba nie, chyba już nam się wszystko skończyło. Sprawdzę jeszcze tylko w wózku, nie. Zostały nam tylko dwie butelki whisky. Ale to jednak za mało, żeby przeżyć. I chyba jedna zupa nam została. No ale okej, zawsze nawet te butelki są coś tam warte, nie jest najgorzej. Jakiś kawałek skóry, $5. No dobra, być może uda się coś z tego uzyskać. Zobaczymy, zobaczymy. Tu kawałek materiału, widzę, że w miarę wartościowy jest, okej. I leki pewnie jeszcze, dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Leki nasenne mam ich w sumie dosyć mało, ale są dosyć dużo warte. Okej. W takim razie myślę, że możemy zaczynać. Jeszcze tylko sprawdzę stan nasz i widzę, że jest dosyć kiepski. Także będziemy musieli się obandażować. Rany nasze co prawda nie są już takie poważne, ale widzę, że dosyć dużo krwi nam ubyło. Nie wiem, czy coś w tym pomoże, ale masz tu, drogi Filipie, żelki. Tak na pocieszenie, żebyś się nie smucił. I chyba oczyścimy te bandaże. Zawsze to dobrze mieć jakiś świeży zapas przy sobie. Gdzie one są? Gdzie one teraz poszły? Nie wiem, gdzie poszły, ale o, tutaj są, dobra. Aż 8 mamy brudnych bandaży, no proszę. <clears throat> Czyli zużyjemy chyba całą whisky, jaką mamy. I okej, w ten sposób. No dobra. Oczyścimy tyle, ile zdołamy, a resztę po prostu w przyszłości. Zatrzymamy, żeby mieć na przyszłość. Chociaż nie wiem, czy opłaca się tak naprawdę to zatrzymywać, ale dobra. Okej, 11 szmat, właściwie bandaży.
Dobra, część z nich i tak już wykorzystałem. A nie, już wykorzystaliśmy wszystkie. Dobra. Cudownie. W takim razie będziemy mieli jakiś zapas. Okej. Dobra, moi drodzy, możemy ruszać się do tego miasta. Zobaczymy, co tu jest. O, to jest nawet trochę większe miasto niż myślałem. Dobra, zobaczmy w takim razie, co jest w tym schowku. Nie, użyjemy sobie latarki, zobaczymy, co my tutaj mamy. Lornetkę. Generalnie nic nadzwyczajnego, ale biorąc pod uwagę bliskość miasta i możliwość handlu, myślę, że właśnie pozbieram jakieś takie co bardziej wartościowe śmieciuszki, na przykład te parę butów. Okej. Pamiętam, że miałem tutaj zrobić porządek. No dobra, nie będę się tym teraz zajmował. Tylko tak, o właśnie. Pięknie wyglądają. Dobra, czy coś jeszcze? Na pewno, jeżeli będzie w jakimś dobrym stanie koszulka, może trochę kosztować, chociaż nie, nie bardzo. No dobra, dżinsy. Dżinsy są całkiem niezłe. Dobra, te też weźmiemy. Można je stakować? Nie można. No proszę, tutaj mamy dosyć ciekawy przedmiot, który będziemy mogli zhandlować. Jeżeli oczywiście trafimy do handlarza. Okej, to chyba wszystko. To zobaczmy jeszcze, co jest tutaj. Również schowek. I nic nadzwyczajnego się tutaj nie znalazło. Znaczy coś tu leży jeszcze na ziemi. Kółka. Kółka do wózka. Nasz wózek ma kółka i jest jeszcze w nawet niezłym stanie. Dobra. Myślę, że możemy iść dalej, chyba że czekajcie, czekajcie. Czy ja tu czegoś nie zostawiłem? Już teraz to chyba będzie moja zmora. Okej, koniec tury. Dobra. Mam nadzieję, że w miarę szybko uda nam się odzyskać zapasy krwi, że tak powiem, bo jednak trochę jej straciliśmy. Dobra, zobaczmy, gdzie my tu możemy pójść dalej. Wzgórza. No dobra, hyc na wzgórze i zobaczymy. Kolejne miasta. Cudownie, tylko czemu ich nie można przeszukiwać? Trochę to dziwne. Aczkolwiek nie, to nie jest jeszcze miasto. A właściwie Detroit. No dobra, a nie, można przeszukiwać. Cudownie. Są tu jakieś ruinki, w których możemy poszperać i walący się apartamentowiec. No dobra, tu będzie trzeba ostrożnie. I nic nie znaleźliśmy. Czyżby tutaj już byli bandyci? Albo jacyś inni szabrownicy? Całkiem możliwe. Okej. Dobra, przejdźmy do tego lasku.
I tu też przeszukamy tą chatkę. No i widzę, że to tak naprawdę niewiele nam pomoże, więc raczej też nic nie znajdziemy. Tak to wygląda, jakby to wszystko już było przeszukane, jakby wszystkie ważne przedmioty były zabrane. Więc raczej nic tu nie znajdziemy. No trudno, ale zawsze jeszcze warto spróbować. Zobaczymy jeszcze... O, dobra. To możemy przeszukać, ale zanim do tego przystąpimy, jeszcze napijemy się wody, żeby zaspokoić pragnienie naszego bohatera. Okej, widzę, że coś teraz... No bo tak mi się wydaje, jakby ta woda zdecydowanie mniej gasiła pragnienie. Dobra, sprawdźmy, co jest tutaj. No dobra, też nic wielkiego i też nic nie znaleźliśmy, czyli tak jak się spodziewałem. A tutaj? Czy coś tutaj jest? No tak, już widzimy Detroit, piękne wieżowce. Okej. Czyli to już są przedmieścia Detroit w takim razie. Tak to by wyglądało. Faktycznie gdzieś tutaj można pohandlować. Tylko właśnie gdzie? Jeszcze nie mam pojęcia. Ech, też nic nie znajdziemy. Dokładnie tak. Dokładnie tak, jak się spodziewałem. Mam tylko nadzieję, że tutaj noc nas nie zastanie. A cóż tu się stało? Czemu nasze szmaty się rozpadły? Czyżby to były te... Aha, okej. Przesiąknęły krwią, ale nie szkodzi, mamy następne. A te do kolekcji brudnych szmatek. Mam nadzieję, że żadna gangrena nam się tutaj nie wdała. Zresztą pewnie byłoby to jakoś zaznaczone. Chociaż nasz system immunologiczny nie jest w dobrym stanie. No dobra, liczę na to, że w mieście się jakoś połatamy. I nie mówcie, że tu też nic nie będzie. Też nic nie będzie. No niestety. Nawet używając siły nie mamy wielkiej szansy na to, że cokolwiek znajdziemy. Tylko tyle, że jakieś okoliczne stworzonka nas wyczaiły. Okej, jednak zastanie nas chyba noc. No trudno się mówi, jakoś chyba będziemy musieli przeżyć. Zresztą już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. No i oto są przedmieścia Detroit. Brudne, śmierdzące. Dobra. Chciałem powiedzieć, że prawie jak w domu, ale to by była gruba przesada. A zobaczmy, co my tutaj mamy. Pokręcimy się trochę po tym miejscu. Właśnie.
Możemy sprzedawać i możemy kupować. W porządku. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Czy to tak się handluje? Chyba tak. Chyba tak. Mamy tutaj różne, różne cuda. No proszę. 3000 za bransoletkę. Podejrzewam, że dzięki tej bransoletce moglibyśmy się teraz dostać do miasta. Ale niestety, niestety jest poza naszym zasięgiem finansowym. Możemy sprzedać szmaty. Czy nam się to uda? Zaraz zobaczymy. No zobaczcie, coś już zrobiliśmy. Zaledwie 5 centów. Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. 5 centów. <clears throat> I co? Czy to tak działa handel? Przepraszam was najmocniej, ale naprawdę nie handlowałem tutaj wcześniej. I może mi to trochę zająć czasu, zanim ogarnę ten system. Dobra, sprawdźmy jeszcze jak... Tak, właśnie tak handlujemy. Okej. Cudownie. Wow, 30 dolarów. 30 dolarów i 1 cent, żeby być bardziej dokładnym. No pięknie. I jeszcze nasze buty sprzedamy. Łe, no teraz to jesteśmy naprawdę bogaci. Nie, patyków nie sprzedam, tylko tyle, że je sobie ułożę tutaj. I właśnie, właśnie, właśnie. Nie, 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 nie. Ja chcę tylko sprzedać co najwyżej, nie wiem, ze dwie może piguły. O nie. No dobra. To było głupie. Nie chciałem tego sprzedawać. Chciałem to tylko i wyłącznie... A nie, można. Super. Czekajcie, jak można było rozdzielać przedmioty? W ten sposób. Okej. Dobra. Myślę, że... O. I dobra, powinno być całkiem nieźle. Jeszcze chciałem sprzedać... Znowu wzięliśmy ramę. Nie chcę ramy. Od koszyka jest nam zupełnie zbędna. Natomiast ja chciałem jeszcze sprzedać... A gdzie to było? To chyba to. Niech no tylko porównam z tym, co mamy tutaj. Okej, myślę, że to możemy spokojnie sprzedać. Tamte jedne nożyczki, a właściwie te multinarzędzie sobie zatrzymamy. I dobra, mamy 190 dolarów. Cudnie, po raz pierwszy tyle zarobiłem w tej grze. Okej, strzała, kurczę, nie mam łuku, zostawiliśmy tamten łuk. I to było głupie z mojej strony, bo mogliśmy go wziąć równie dobrze. No ale dobra.
I mamy wspaniały plecak, który jest dosyć drogi, ale jest w dosyć dobrej, znaczy jest w idealnej kondycji. Natomiast nasz, dobra, nasz jeszcze dycha, więc nie jest źle. Okej, to chyba wszystko. Tu są jeszcze jakieś naboje, ale jednak 150 dolarów. A i tak nie wiadomo, czy znajdziemy w ogóle strzelbę, właściwie snajperkę. A na pewno nas na nią nie stać. Także chyba zostaniemy przy tym, co mamy. Ewentualnie jeszcze sprawdzimy, jak tam nasz tasak. 45%, tu jest 100%. <laughs> Moglibyśmy go wymienić na nowy. I chyba to by nie było głupie, jak myślicie. Ostatecznie zostanie nam 170 dolarów, 179 dolarów, prawie 180. I okej. Dobra, w takim razie przejdźmy się dalej. Czy coś tu jeszcze będzie? Dziś jeszcze na północy było. Jakieś miejsce chyba do handlowania. Dobra, zakończmy turę. I ciekawi mnie, czy tutaj możemy sobie spokojnie przespać się. Czy nikt nas tutaj nie zaatakuje? I pięknie. Zaczęło padać. Mam nadzieję, że się nie przeziębimy. Okej. To raczej nam się nie przyda. O, tu już jesteśmy poza miastem? Okej, czyli tak naprawdę niewiele tutaj było. W takim razie będziemy szli do miasta. Natomiast zanim dojdziemy do bramy głównej, myślę, że się prześpimy. Tylko czekajcie, czy może by jakieś ognisko rozpalić? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w ogóle rozpalać takie ognisko w mieście. Ale czemu by nie? No na pewno nie mamy żadnego schronienia. Na pewno nie wpłynie to na nasze zdrowie zbyt dobrze. Właściwie w ogóle nie wpłynie. No ale cóż, przydałoby się jakieś ciepło, zwłaszcza w taką pogodę. A to nie szkodzi, bo i tak już nie mamy punktów ruchu. No dobra, w takim razie rozpalmy sobie to ognisko. Niech już i tak będzie. Naprawdę nie wiem, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że nic strasznego dla nas. Dobra. Gałązki sobie bierzemy. Tak w ogóle to chciałem wam powiedzieć, że zauważyłem po waszych komentarzach, że ja naprawdę w bardzo małym stopniu jeszcze znam tą grę. Widzę, że jesteście o wiele bardziej zorientowani niż ja, dlatego z jednej strony trochę mi tak głupio robić te odcinki, bo Tak jakbym patrzył z waszej perspektywy, no to w takim razie oglądacie po prostu gościa, który sobie łazi w tej i z powrotem. I tak naprawdę nic nadzwyczajnego tutaj nie robimy. No ale spróbuję to w takim razie jakoś naprawić w przyszłych odcinkach, kiedy już, mam nadzieję, wyjdzie nowy patch z nową fabułą. Postaram się, zanim jeszcze nakręcę nowe odcinki, postaram się zgłębić bardziej tą grę. No i zobaczymy. I mam nadzieję, że będę mógł się pochwalić lepszą jej znajomością. Okej. Mamy ognisko? Mamy. No to co? Dobrej nocy i idziemy lulu. No dobra, zbudziliśmy się, jest jeszcze noc. Jesteśmy głodni. A to niedobrze. To bardzo niedobrze. A w markecie nie dostaliśmy właściwie żadnego jedzenia. A nie, czekajcie, mam jeszcze zupę przecież. Tak jest. Dobra, zjedzmy to. Chociaż tyle. Niewiele tego jest, ale okej, niech i tak będzie. Pustą puszkę sobie wsadzimy do koszyka. I coś jeszcze chciałem zrobić. Zażyć leki, dokładnie tak. Gdzie są nasze leki przeciwbólowe? Gdzieś chyba tutaj je mieliśmy. Nie, to są antybiotyki. O, jeszcze mamy ciasteczka w sam raz na tą okazję. Okej, cudnie. Niewiele to nam dało, ale okej, niech i tak będzie. Tą butelkę sobie przełożę tutaj. I tu są nasze leki przeciwbólowe. Zobaczmy, ile ich jeszcze mamy. Dosyć dużo z tego, co pamiętam. Okej, 6. I dobra, w takim razie, skoro jesteśmy już wypoczęci, przejdziemy się do głównej bramy. No i cóż, zobaczymy, czy spotkamy naszego starego znajomego kapelusznika. Okej, myślę, że te teksty mogę już pominąć. Myślę, że wiecie, o co tutaj chodzi. Zresztą, tak jak mówiłem, jesteście bardziej obeznani w tej grze niż ja. No, jednak jest nasz znajomy kapelusznik Johnny Depp. W porządku. W porządku, kapeluszniku, co nam możesz I wypadło mi słowo. Zaproponować. Okej, w takim razie. Widzę. Jest jezioro. Okej. Dzień drogi stąd na północny zachód. Czyli podejrzewam, że i tak czy siak... Okej, tak czy siak jest to nawiedzony dom, który odwiedzaliśmy już wcześniej. A ciekawi mnie, co możemy uzyskać za pomocą tej umiejętności. To pułapka. Zobaczmy, jak na to zareaguje kapelusznik. Okej, coś nam się nie zgadza. Nie jesteśmy jakimś wyszkolonym najemnikiem, bodajże. Ale jesteśmy pewni, że coś po prostu nie tak. Okej, w takim razie nie podoba mi się to. I czy coś jeszcze? Okej, rozumiem, że strażnik się spina. To znaczy, że może być jakaś nieciekawa sytuacja, moi drodzy. Rozumiem, że kapelusznik nie lubi, kiedy mu się odmawia. W porządku. Zobaczymy, co z tego wyniknie w następnym odcinku. A póki co, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.